No niespodziankę mam faktycznie. Drodzy rolnicy, dostojni goście, szanowni państwo. Dożynki to przede wszystkim dzień radości, uroczysty, to też zabawa. Natomiast także pewna refleksja, pewnego rodzaju podsumowania, a może nawet i trochę zadumy. Patrząc na polską, a w szczególności na małopolską wieś, to faktycznie trzeba stwierdzić, że na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat zmieniła swoje oblicze. Istotnie wypiękniały te nasze zagrody, rozbudowaliśmy szeroko rozumianą infrastrukturę techniczną, wzbogaciliśmy się o nowe technologie, nowy sprzęt, maszyny, urządzenia. Ale szanowni państwo, tak jak i każda dziedzina, i rolnictwo ma blaski i cienie. Trzeba powiedzieć, że mimo dopłat, mało kto wie, w Polsce na przestrzeni ostatnich 9 lat, a więc od momentu wejścia Polski do Unii Europejskiej, z naszego kraju ubyło 2 miliony hektarów użytków rolnych. Szanowni Państwo, to bardzo duży kapitał, to mocny potencjał naszego kraju. Żeby sobie wyobrazić, jak duży, to przekracza on wielkością obszar województwa małopolskiego. Ubyło nam 2 miliony hektarów użytków rolnych, czyli większy obszar niż teren od Oświęcimia do Lipinek, od Zakopanego do Dąbrowy Tarnowskiej. Szanowni Państwo, tu chciałem powiedzieć, żebyśmy byli czujni, żebyśmy my nie myśleli, że ziemia to tylko sprawa rolnika, chłopa. To nasza wspólna sprawa, to nasza narodowa tożsamość. I teraz kilka takich podsumowań, analiz. Szanowni Państwo, nie we wszystkich gałęziach rolnictwa jest dobrze. Szczególnie w hodowli następuje drastyczny kryzys. I tak przykładowo w hodowli trzody chlewnej mamy najniższe pogłowie od niepamiętnych czasów. Polska, która do niedawna była światowym potentatem, jeżeli chodzi o produkcję wieprzowiny, w tej chwili importuje, sprowadza ponad 3 miliony warchlaków głównie z Niemiec. Panowie, szanowni państwo, trzeba sobie wyobrazić, że w sąsiednim województwie podkarpackim, gdzie trwałych użytków zielonych, czyli łąk i pastwisk jest znacznie więcej niż w Małopolsce, to sąsiednie województwo od szeregu lat nie jest już samowystarczalne, jeżeli chodzi o produkcję mleka krowiego. W ostatnich miesiącach ze względu na słabą koniunkturę, za nieopłacalność ubito w Polsce ponad 8 milionów kur niosek i to w szczycie produkcyjnym.
Teraz wspomniane owczarstwo, które pan marszałek tutaj wymienił. W owczarstwie już jest stan krytyczny. Czy wiecie, szanowni państwo, że mamy 5 razy więcej saren w Polsce niż owiec? Bo saren mamy prawie 1 milion, a owiec niespełna 200 tysięcy. Mamy 4 razy mniej owiec niż mieliśmy tuż po wojnie, czyli po latach głodu i okupacji. A teraz powracając na nasze podwórko, tutaj na Karpaty, na Beskid Sądecki i sąsiedni Beskid Niski. Jeżeli nie zmieni się polityka, jeżeli nie będziemy mieć przyjaznych, konkretnych mechanizmów wsparcia, zarówno przez ministerstwo, Urząd Marszałkowski, to te Karpaty nam tutaj zarosną. Proszę sobie wyobrazić, że w tej chwili lesistość takich gmin jak Krynica, Muszyna, Piwniczna, Rytro, Nawojowa czy sąsiednie Uście Gorlickie przekracza 70-75%. Statystyki mówią 65, 67, ale to są na bazie starych rejestrów gruntów pochodzących z lat 70., 80. ubiegłego wieku. Dlatego musimy o tym mówić na szczeblu sołectwa, na szczeblu gmin, powiatu i województwa, abyśmy zadbali o specyfikę krajobrazu Karpat, o tą tradycję i kulturę, aby zachowane zostały te najciekawsze, najcenniejsze ekosystemy i tak popularna wszędzie tak zwana bioróżnorodność. Dlatego trwają konsultacje, trwają jeszcze prace nad budżetem 2014-2020. Miejmy tę świadomość i wykażmy determinację na każdym szczeblu, abyśmy ugrali dla specyfiki Karpat. Czy to w szczeblu dopłat uzupełniających, aby zmienić rok referencyjny, odświeżyć go, bo jest z 2005, abyśmy mogli ugrać coś odnośnie ONW, czyli dopłat do niekorzystnych warunków gospodarowania, bo tutaj są niskie progi. Również abyśmy mieli bezpośrednie wsparcie do tych najcenniejszych przyrodniczych zakątków w Polsce, jakie tutaj mamy, bo trzeba popatrzeć na te nasze łąki ziołowe, gdzie na przestrzeni jednego, dwóch arów możemy wyodrębnić ponad 100 gatunków roślin naczyniowych. Tego nie możemy nigdzie indziej zobaczyć. Dlatego na dzień tyle, jeżeli chodzi o te problemy. Myśmy się tutaj jako powiat już włączyli i również z województwem małopolskim, ja bezpośrednio z wydziałem współpracuję. Mamy kilka postulatów, korespondujemy z ministerstwem. Część jest już w obróbce naszych postulatów. Myślę, że jeżeli każdy rolnik ma jakieś przemyślenia, ma swoje myśli, co by tutaj poprawić, jest ku temu okazja i ku temu szansa.
Dziękuję serdecznie jeszcze raz, z wdzięcznością, z wielką pokorą wszystkim rolnikom dziękuję tym, którzy trwają przy ziemi matce. Za to serdecznie dziękuję. A znam realia gminy, bo jestem w niej prawie codziennie. I teraz dożynki to wspaniała okazja, aby coś tutaj właśnie pokazać, co mam. Pan marszałek tutaj wspomniał, że przed miesiącem przez nasze tereny pomykał redyk karpacki, czyli wędrówka owiec całym łukiem Karpat od Rumunii poprzez Ukrainę, Słowację, Polskę, aż na Czechy. Dzisiaj właśnie opuszcza nasz kraj i w dniach 23, 25 redyk gościł na terenie Tylicza. I chciałem w związku z tym, jako opiekun odcinka sądeckiego i Beskidu Niskiego, podziękować waszej społeczności za bardzo miłe, sympatyczne rodzinne przyjęcie. To czynię na ręce pana Tadeusza Jarzębaka, waszego sołtysa. Bardzo dziękuję serdecznie również za rodzinne przyjęcie gospodarza obiektu Domki w lesie, panu Jurkowi Karakule. Również serdecznie dziękuję i orkiestrze. Także bardzo pana sołtysa zapraszam, wręczę coś na pamiątkę. To, szanowni państwo, jest zbyrcok, czyli dzwonek. Symbol do niedawna polskich Karpat, aby powrócił na te Karpaty. A jak ktoś zaśpi, panie sołtysie, i nie odda mleko, żeby go mleczarz nie odjechał, to można też użyć.
No to Tadziu, teraz nie pośpisz już rano, nie? Proszę Państwa.